Witam w prezentacji i montażu 102 numeru Stara 266 od Hachette. W tym numerze otrzymujemy zewnętrzną i wewnętrzną felgę koła zapasowego, dwie nakrętki blokujące koła zapasowego, wał koła zapasowego i śrubki.
W tym numerze otrzymaliśmy wewnętrzną część koła zapasowego, włożyliśmy do niej głośnik, przykręciliśmy ramę koła zapasowego do modelu z kanistrami. Po montażu części ze 101 numerów mamy zmontowane górne i boczne części karoserii z reflektorami, kierunkowskazami, diodami, dolną kratkę chłodnicy, przednią część z grillem logo Stara, przedni zderzak, dwa uchwyty, łańcuch z hakiem, lewy i prawy panel podnóżka z klaksonem, panel przedni z kolumną kierownicy, kierownicą, zegarami, deską rozdzielczą, kontroler, dwa płazy, kierunkowskazy, podsufitkę kabiny, tester z pojemnikiem na baterię, podłogę kabiny z siedzeniami, dźwigniami, pedałami, środkowym tunelem, osłoną silnika, chlapaczami, skrzynkami, kabinę z drzwiami, lusterkami, przednią i tylną część ramy z przednim i tylnym zawieszeniem, 6 kołami, kołem zapasowym, 3 mosty napędowe, przekładnię kierowniczą, silnik, skrzynkę rozdzielczą z wałami napędowymi, ramę koła zapasowego z klatką na kanistry, kołem zapasowym z głośnikiem, dwie ramy nośne zbiorników paliwa z zbiornikami paliwa, pojemnikiem na baterię, płytką drukowaną, zbiornik powietrza, wyciągarkę z liną, silnikiem, tylną belkę ze światłami, hakiem, układ wydechowy z tłumikiem. Numer 102. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje od wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części ich spis, ważne wskazówki, instrukcję montażu i pokazany model z zamontowaną ramą koła zapasowego. Badania kontrolne samochodu Star 20. Jako jeden z pierwszych produkowanych seryjnie pojazdów PRL, samochody Star 20 przechodziły wielokrotnie i długie badania w raczkujących w kraju instytucjach motoryzacyjnych. W niemniejszym numerze przedstawimy wyniki badania kontrolnego samochodu Star 20 przeprowadzonego w dniach 20-30 listopada 1955 roku. Badania w ITS. Prace badawcze wykonano w Zakładzie Badań Pojazdów ITS na zlecenie Resortu Transportu Samochodowego na podstawie rocznego planu prac ITS zatwierdzonego przez Ministra Transportu Drogowego i Lotniczego MTDIL. Sprawozdanie z badań przygotował inżynier Tadeusz Majewski, znany w latach 50. XX wieku popularyzator wiedzy motoryzacyjnej i autor publikacji książkowych. Pracę zaakceptowali ówczesny kierownik zakładu badań, równie ceniony magister inżynierii Aleksander Rumel oraz dyrektor Instytutu magister inżynierii Lesław Bochniewicz. Sprawozdanie końcowe sporządzono w 6 egzemplarzach, z czego poza ITS jeden egzemplarz trafił do Departamentu Techniki MTDIL, jeden do Centralnego Zarządu Przemysłu Samochodowego CZPS, a jeden do Zakładów Starachowickich. Sprawozdanie z badań kontrolnych samochodu Star 20 numer 3 SE54 obejmowało spostrzeżenia Zakładu Badań Pojazdów Samochodowych ZBNS ITS odnośnie do jakości wykonania silnika S42 o numerze fabrycznym 29448, budowanego do podwozia Star 20 o numerze fabrycznym 27716. Samochód z powyższym silnikiem odebrano z zakładów starachowickich 24 lutego 1955 roku. Był on przeznaczony zasadniczo do badań nad charakterem przebiegu zużywania się niektórych ważniejszych części silnika i podwozia. Spostrzeżenia miały na celu udokumentowanie stanu technicznego nowego silnika przed przystąpieniem do badań i zwrócenie uwagi zakładów starachowickich na pewne niedokładności wykonania i montażu silnika badanego samochodu. Mamy zdjęcie informację, że Stary 20 co pewien czas przechodziły badania kontrolne. Mamy zdjęcie rysy widocznych na czopach głównych wału korbowego. Wnioski. Stan czopów wału korbowego wskazywał na niewłaściwą ich obróbkę. Rysy na czopach wału oraz łożyskach były spowodowane niewłaściwym montażem silnika, w którym znajdowały się wióry i zanieczyszczenia poobróbcze. Zapewne wynikało to z niskiej świadomości technicznej osób odpowiadających za produkcję silników. Pęknięcia stopu łożyskowego stanowiły rezultat słabego powiązania stopu łożyskowego z materiałem podłoża. Stwierdzony podczas oględzin stan czopów i łożysk pozostawał przypuszczać, że inne silniki mogły mieć podobne niedociągnięcia, zmniejszające czas ich pracy. Analiza wskazała też na wadliwą pracę kontroli technicznej fabryki samochodów w Starachowicach, która dopuszczała do sprzedaży i użytkowania silnik niskiej jakości. Mamy zdjęcie kieszonki olejowej w łożysku głównym, częściowo zaciągnięta stopem olejowym. Liazy historia. Mamy zdjęcie jednej z pierwszych ciężarówek produkowanych przez Liaza, 706R. Mamy zdjęcie ciągnika siodłowego Liaz 142, które zaczęły powstawać w połowie lat 70. Mamy zdjęcie informację, że w latach 70. XX wieku charakterystyczny był pojazd Liaz Skoda 706 MT ze skrzynią ładunkową do przewozu materiałów sypkich. Miał on napęd na obie osie.
Mamy zdjęcie Liaza 150 261 z końca lat 80. Mamy zdjęcie ciągnika siodłowego Liaz 110 050 Turbo z 1995 roku. Mamy zdjęcie ciągnika siodłowego Liaz serii 400, czyli Skoda Xena Sytowa, to jeden z ostatnich produktów w ofercie Liaza. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli wewnętrzny tylny panel kabiny. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.